Czy jest być, czyli dusza reinkarnuje na Ziemi? Tak, ale Ziemia jest planetą więzienną, a ty zostałeś tu zrzucony jako więzień. Dlatego, abyś nie wrócił do siebie, swojego domu, wymazano ci pamięć i wgrano fałszywe wspomnienia. Nakazano ci wrócić na ziemię, bo niby masz odbyć kolejną lekcję, nauczyć się i wymazać tą małą skazę. Ale jaki to ma sens dla więźnia? Żaden. To tylko sposób na przymuszenie cię, abyś dobrowolnie wracał na ziemię, a po śmierci ciała pośpiesznie wskoczył do tunelu, aby mieć znowu wymazaną pamięć. I tak w kółko od tysięcy lat. I taka dodatkowa uwaga. Jeśli ktoś wierzy, że obecne cierpienie jest wynikiem złych uczynków z poprzedniego życia, może to prowadzić do akceptacji niesprawiedliwości i braku działań na rzecz poprawy sytuacji. Może to również prowadzić do pasywności moralnej wobec cierpienia innych, zakładając, że ich los jest wynikiem karmy, a więc zasłużony. Rozejrzyj się dookoła, ile jest wokół nas pasywności i bierności, bo taka jest komenda hipnotyczna wgrywana po śmierci ciała. Mamy być pasywni i ulegli. Stare porzekadło mówi: szef ma rację zawsze, nawet wtedy, kiedy jej nie ma. Jednak to samodzielność i branie odpowiedzialności za swoje czyny jest podstawą rozwoju, a nie duchowa pasywność.